Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony trener Bimbaj. Oto kolejny mecz przed nami. Mamy w składzie Mosquerę, Oblaka i teraz widzę, że w tym tygodniu James jest nie w formie. No ale spokojnie, weźmiemy sobie Trippiera. Ale musimy najpierw znaleźć zamiennika jakiegoś. Colwilla też wyrzucimy. I Osimhen. A, niedobrze, niedobrze. No to co? Grimaldo na lewą stronę może? Tutaj nie? Nie, środkowego obrońcy szukamy. No to ze środkowego Zeno jest gotowy. I Dowbyka możemy wziąć. Z powrotem do składu. Dowbyk za Osimhena. Trochę się nastrzelał. No nie mam targetmana żadnego. A Araujo może wejdzie tutaj. No i dajmy go do głównego składu tutaj. Ale Van Dijk'a na środek dajmy. Van Dijk jest wytrenowany przez nas i no będzie lepiej walczył w powietrzu. Tak mi się wydaje. Musi odzyskać pozycję w zespole. Tutaj jest ok. Na prawą obronę i na targetmana nie mam nikogo. No, tam nie mam nikogo właśnie. Ale Grimaldo może wrócić do składu za Robertsona może tak. Dajmy go tak do składu. Prawego obrońcę szukamy i w sumie targetmana jednego. Prawego obrońcę i targetman. Dobra, lecimy na zakupy. Kupujemy porządek graczy z formą A samych. Nie wiem, czy mam treningów na tyle. Mam jakiś tutaj kontrakt. Jedynkę, trójkę. Panie Adidas Polska, czy ja mogę zainwestować te pieniądze? I być z głową. O, dziękuję. Właśnie. Mamy piątkę i mamy czwórkę, trójkę. Tutaj nic raczej. Na lewą obronę szukamy? Nie, na prawą. Na prawą obronę szukamy. No to nic tutaj nie znajdziemy. Może. Napastnik jakiś? To też nie bardzo. Gonzales? To nie przejdzie Bimbaj. On nie ma pozwolenia o pracę. Dobra, idziemy dalej. Tutaj może z tej paczki coś wyciągniemy. Prawy obrońca Ayhan. No nie ma pinpoint crossing, no jeszcze defensive to nie bardzo. Napastnik Tiam, goal poacher. Szukamy targetmana. Pols to nie. Endur, no ten Endur mi się sprawdzał w głównej drużynie. No, mógłby zespół zainwestować, ale mamy wytyczne od zarządu. Targetman albo prawy obrońca. Nie możemy się tutaj wygłupiać. Targetman albo prawy obrońca. O! Defensive fullback też. Oj.
No tutaj nie, nic, tutaj też nic, tutaj same biedaki, no to nic. No idziemy na rynek transferowy. Idziemy sobie na rynek transferowy i szukamy zawodnika o profilu odpowiednim. Czyli tak, w formie A najlepiej. Pozycja airbag albo RMF. Zobaczmy, co tu jest do wzięcia. Hakimi jest. W formie A Hakimi. Pinpoint crossing. Ja nie wiem, czy ma treningi. Dobra, weźmy sobie Hakimiego, zaufajmy mu. Zobaczymy, jak będzie chodził. No i Target Man. Nie mam treningów, nie ma szans. No i do tego jakiś Target Man w formie A. Co to będzie? Petar Musa. No bez aerial to nie możemy. Morelos. 1,77 m wzrostu. To ten, no nie żart. Pedro Mendes może. Aj, Stulić. To jest na testy zawodnik. To jest na testy. Tak, jest dobry piłkarz, to niekoniecznie musi mieć 69 overall. Idealny. No, nie wiem, czy będzie godny zmiennikiem Giroud, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak on pójdzie. No to tak, James wypada, wskakuje tutaj Stulić, nie. Hakimi. Tak. I tutaj wskakuje Stulić w miejsce Giroud. Tylko treningów, żeby wystarczyło. No prawie. Prawie. Dajmy chociaż połowę, nie? Tamtemu połowę i temu połowę. Niech będzie. Słabe dośrodkowania trochę ma. Dobra, Hakimi zagra na ławce. Trippier w głównym składzie. Tak myślę, no. Musi potrenować jeszcze chłopak. Stulić. 49 leveli do góry. No to może coś z niego wyciągniemy zaraz. Panie Stulić, panie Stulić. 12, 13, 14, 15. Może być. No. No.
Ktoś pomyśli sobie, Bimbaj, on jest niezły. Dobrze, jedziemy. To jest ten sezon, to jest ten sezon. Jest który dzisiaj? Do końca sezonu niecałe 2 tygodnie zostały. 2 marca jest, jak do 2 marca nagrywałem. A my tam jesteśmy w której dywizji teraz? Piątej chyba, ja pierdzielę. Nie zdążymy. Muszę trochę przycisnąć. Dobrze. A Onanę tutaj mamy. Onanę tutaj mamy. No dobra, jedziemy. Adidas Polska się odpala. Piąta dywizja, pierwszy mecz. Proszę bardzo. A ten tutaj spadł. To był ten. Tu był właśnie ktoś inny. Co się pozmieniało? Może bana dostał. Nikitos tutaj był. Nie wytrzymał presji. Dobra, jedziemy. Może Nikitosa nie dogonimy, ale się staram. Zaraz wrócę. Mamy. Co tutaj mamy? No nic nie mamy. Panie, tak się nie robi. Się zepsuło. Będziemy tak teraz czekać. O, jest przeciwnik, dobrze. Adidas Polska kontra coś tam. Zobaczymy, jak nowe transfery się spiszą teraz.
Tomiyasu. Skera, dobrze. Tomiyasu pewniak, Hakimi. Hakimi też debiut dzisiaj. Beto. Beto Thuramowi nie da pograć chyba, dobrze. Dwa debiuty. Stulić i Hakimi. Jak oni sobie dzisiaj poradzą? Zobaczymy. De Vrij, Upamecano na środku obrony, Maignan w obronie, na bramce. Dobrze, jedziemy. Nie to nie ten kubek. O. No, to jest pierwszy mecz piątej dywizji. Może być ciężko. Miałem troszkę dłuższą przerwę od eFootball, znaczy od tej drużyny, chyba z półtora tygodnia. <laughs> Nie grałem tą drużyną półtora tygodnia. Ale wrócimy. Ale z eFootball jestem na bieżąco, zawsze meczek dwa sobie zagram. I zobaczymy. Myślałem, że coś weźmiemy za kontrakty, ale szukamy tylko określonej pozycji. Nie możemy sobie wziąć na zaś. Takie są zasady tutaj Adidas Polska zespołu. Graj kolego, co tam ustawiasz? Co tam ustawiasz? 81 dośrodkowania, speed 90. Ale się bawi. Dobrze, jedziemy. Może wyjdzie, będzie szybki meczyk. Albo ja wyjdę. Nie, ten zespół się nie poddaje. Przyjmiemy 10 goli, ale nie wyjdziemy. Muzykę wyłączę. Beto. Onana. Van Dijk. Ostro zaczynają tym razem. Stulić. No nie tym razem, troszkę niżej Stulić. Beto ucieka. Jeszcze wywalczył. Rafinha. A Rafinha jeszcze jest w tym zespole. Wzorcowo od Grimaldo. Dobrze, dobrze. Zapomniałem o Rafinhi. To jest wzmocnienie. Mega wzmocnienie. Grimaldo, pole karne. Araujo tam walczył, ale nic z tego. Grimaldo. Chyba ręka była.
Stulić, wysoko. Rafinha, ależ zagrali z Grimaldo. Beto. Beto jeszcze raz. Oj, no trochę zabrakło, trochę zabrakło. No Van Dijk w obronie go chyba trzyma za koszulkę. Tomiyasu, musisz. Ale daleko wykopał. Rafinha. Van Dijk, długa piłka na Beto. Stulić. Grimaldo. A, niepotrzebnie zawracałem. No, też długa piłka. A to ma takie granie to mamy obcykane. Tomiyasu nie da w życiu. Grimaldo. Onana. O, chyba mój błąd. De Paul. Uciekł, Stulić. To może być jego bramka debiutancka. Grimaldo podkręcona. Grimaldo podkręcona. Ładnie, ładnie. Mogę przyjmować. A lipa. Do przodu, panowie. Do przodu, panowie. Van Dijk. No nie, musimy ten mecz wygrać. Chłopak nic tutaj nie gra. Ty za to grasz, Bimbaj, super grasz. No, tak myślałem. Jest Rafinha spalony. Szkoda tej bramki. Mogę Grimaldo wtedy inaczej się zachować. Mój syn tutaj przyszedł mnie dopingować. Tak, synek? <laughs> Dopingujesz tatę? Nie dopingujesz. No dobra. Sam się muszę dopingować. Dawaj, Bimbaj, dasz radę. Dobra, jedziemy. Kamera zepsuła się coś tam. Dobrze. Araujo. Tak jest. On wrócił do zespołu. Rafinha ucieka. Beto szeroko. No i tyle by było. Walczy Beto, ale to może być za mało. Tomiyasu. Rafinha. Beto. Grimaldo. Stulić prawie miał w debiucie. Rafinha. Mój błąd.
Rafinha, ale trochę go ciągnął za koszulkę chyba. Dobrze, dobrze, Tomiyasu, spokojnie, spokojnie panowie. Onana. Stulić. Onana. Beto. Beto, ależ go wziął na plecy. Beto. Nic z tego, nic z tego. Chyba zabrakło trochę zręczności. Długa piłka Tomiyasu. Niedokładnie, niedokładnie. Jest. Grimaldo się wraca. Van Dijk, spokojnie, spokojnie panowie, grajmy. Rafinha. De Paul za plecy, za plecy od Beto. No źle gramy z przodu trochę. Tomiyasu. O, kolejny błąd. Van Dijk. Beto. Stulić. De Paul. Źle. Za nerwowo, za szybko, w ogóle za. No i teraz jeszcze podanie pod nogi. Próba strzału. Jan Oblak. Też debiut ma chyba, zapomniałem. Jan Oblak też ma debiut. Stulić. To nie jest klasa Giroud ani Dzeko chyba. Onana. Beto. Czeka na kolegów. Grimaldo. Oj, Stulić tam był. No jeszcze muszą się zgrać. To nie jest ten zespół. To nie jest ten zespół na razie. Co on tak chłopak kombinuje? Panie, graj pan. 21 podań tylko oddał. 8 celnych. Nie wiem, czy powinien bardziej dołem grać w tym meczu, żeby to strzelić na pewniaka, ale z tym przodem, co ja mam teraz, on z jakiejś zmiany robi.
Substituição em andamento.
Araujo, nic z tego. Jeszcze raz Rafinha. Grimaldo z prawej nogi. Stulić! Oż prawie było. Prawie, no nie, no nie, niedobrze. Araujo. Van Dijk. Stulić. Ależ tu... Aj, no bez one touch pass, bez through passing. No, to nie przejdzie, nie przejdzie. Stulić musi jeszcze wiele się nauczyć. Od moich targetmenów podstawowych. Tomiyasu.
Van Dijk, długa piłka na Beto. Beto, Stulić. Chociaż się nauczył teraz. Beto, musisz. Beto.
Temos um minuto.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Beto. Asysta w końcu. Tam Stulić obserwuje, nie? No ładnie uderzył. Super się urwał, dobrze. Super się urwał Stulić. Znaczy Stulić, Beto się super urwał. Stulić pomyślał, nie? Dobra, mamy wynik 1-0, no to także to my możemy teraz sobie dać na wstrzymanie. I tyle, nie? Tak, gram tak jak jest, dobrze jest. Stulić nie dał rady, ale no Beto patrzy mu na ręce, co robi.
Tenham a gentileza de remover os carros estacionados na rua em frente ao estádio.
Że nie jest najgorzej. Jeszcze dobijemy go. Znaczy tutaj atrybutów do walki w powietrzu już nic nie zrobimy. Raczej już nic nie zrobimy. Beto. No, jedziemy. Czyli tak, Stulić, Hakimi i Oblak. To są debiuty. Co on tak zmienia co chwilę? No. Nad czym on tak myśli? Też was tam denerwuje? No jest.
Substituição.
Zmiany jakieś robią. <laughs> On myśli, że to wina jego zawodników chyba. A tak naprawdę to wina jest połączenia. Dobrze. Grimaldo. Nic z tego. Próba strzału. Grimaldo, spokojnie. Oblak. Też spokojnie widzę, dobrze. No i co? No i błąd. Próba strzału. Dobrze. Stulić. Rafinha. Rafinha. No, no. Co to za faul? Kunde. Grimaldo. Dzisiaj ma już jedną asystę, ale on próbuje jeszcze zdobyć w tym meczu bramkę. Grimaldo. Aż podkręcona Grimaldo była. No, Magdan prawie się pomylił. Prawie to weszło. Beto. Hakimi.
Ale to za mało miejsca było. Długa piłka. Takie granie chyba nie przejdzie raczej. Van Dijk, spokojnie. Oblak. De Paul. Van Dijk. Tomiyasu. Rafinha. To nie mógł zgubić. Jeszcze raz Rafinha. Jeszcze nie koniec. Panika trochę. Grimaldo. Beto. Stulić. Aj, za głęboko De Paul. Araujo. Ucieka mu Hakimi. Debiutancki mecz Hakimiego. Słabe dośrodkowanie.
Público presente hoje, 71.898 espectadores.
Van Dijk walczy w powietrzu. No, Mbappe go popchał. Grimaldo. A, niedobrze. Kontra chyba idzie szybka. Van Dijk, spokojnie. Onana. Ale moja wina, chciałem do Hakimiego. Onana naprawia błąd. Stulić! <laughs> Ale to zrobił, nie? Ja pierwszy, co to za strzał był.
Substituição no time do Botafogo.
Ja nie wiem, czy ja dobry transfer zrobiłem, tak się zastanawiam, nie?
Camisa 10.
Mimo, gdzie ty miałeś oczy?
Vai ser substituído pelo jogador camisa 20.
Dobrze miałem oczy. To jest pierwszy mecz. To jest pierwszy mecz. Musimy się uspokoić. Cierpliwość. Najlepiej. Nowy Weghorst wchodzi za Stulicia. Zmęczony Stulić. Na koniec mógł strzelić przed zejściem z boiska bramkę z lewej nogi, ale czegoś zabrakło. Czego to zabrakło? Czego to zabrakło? Kicking power 80, finishing 76, <laughs> słabszą nogę medium. Nie wiem, wszystkiego. Chyba wszystkiego. Chyba wszystkiego. Beto. De Paul. De Paul ucieka. Jest Beto. Szansa na bramkę, nie? Beto czeka. Jest Hakimi. Oj, nic z tego. Nic z tego. Raz wykonał dośrodkowanie Hakimi, ale słabej jakości. Grimaldo. Weghorst. No męczymy go, męczymy go, ale to brakuje skuteczności.
Van Dijk. Van Dijk. Rafinha. Na razie dzisiaj w cieniu. Rafinha. Aj, Grimaldo już wracał. Pozycję. Długa piłka Tomiyasu. Od razu piłka za polem karnym. Strzał. Jakaś taktyka jest. Beto. <laughs> Ja też tak gram, ale... No nie, no to nie może tak być. Van Dijk. O, ale zrypałem. I z takiego czegoś mogłaby wpaść bramka. No. No u mnie chociaż te lagi z obrony, jak wybijam, no to są takie lagi, żeby obrońca walczył z napastnikiem, a nie to po prostu na wolne pole, gdzie nic się nie dzieje i ja przechwytuję piłkę, nie?
Substituição no time do Botafogo. Camisa 9. Sai para a entrada do jogador. Camisa 8.
To tak nie. To musi być piłka wybita na walkę, a nie oddanie przeciwnikowi. Araujo. Weghorst. Super. Weghorst. Pellegrini. Za ciasno tutaj, za ciasno jest. Próba strzału. Minimalnie. Pirlo chciał zaskoczyć. Tego meczu chyba nawet jakbym się starał, to by nie przegrał. Ależ Rafinha to zagrał. Nieobecny w tym meczu, nieobecny, ale jak już przychodzi do rozmowy, to jest inna piłka. Jak już przychodzi do kluczowych zagrań.
Substituição no time do Botafogo.
On pokazał Rafinha teraz zagranie.
Camisa 21.
Beto schodzi, Thuram wchodzi.
Vai ser substituído pelo jogador camisa 17.
Nasza nadzieja. No musimy strzelić drugą bramkę, bo ten 1-0 taki niebezpieczny wynik. Hakimi. W debiucie. Rafinha. Niedobrze Onana. Oblak. Hakimi. Pięknie. Thuram. Tomiyasu. Thuram. Weghorst. Za wolno troszkę, ale Pellegrini się rozpędził. Pellegrini nie da. Znaczy Grimaldo. Dobra, było prawie. Źle mi się gra z tym kolesiem, bo jakoś tak jakoś dziwnie zabunkrował się i... Albo nie zabunkrował się, ale ja nie mogę strzelić mu. Nie gra to dobrze. No to zresztą widzicie, nie? Ja też wspaniale, ale nie gram, ale... No ale to, co on robi, to jest w ogóle bez sensu.
To jest bez sensu.
Teremos 5 minutos de acréscimo.
A ja na to się nabieram, nie? Bo ja przyjmuję tą piłkę, on później gdzieś tam... zabierze mi tą piłkę <laughs> i zrobi w sumie akcję z niczego. Muszę być tutaj czujny, jak lew podwójny. Albo pies podwójny. To nie, tak nie strzeli. Chyba. Weghorst. Dawaj Weghorst, jeszcze jedna. Rafinha. Ucieka Rafinha, jeszcze jedna do szatni. Rafinha. Nic z tego. Van Dijk. To nie, to jakieś małe dziecko gra chyba ze mną. Oblak. <laughs> Co to był za mecz, nie? Więcej strzał było niż ja, nie? A jak się strzela z połowy boiska, to tak jest. No, ale ważne 3 punkty. To są najważniejsze 3 punkty w życiu. Dobra, trzymajcie się i do jutra. Hej.